Poszukiwany bezwzględny łupieżca, zwany Nizoral, niezwykle skuteczny. Zawiera lek, który atakuje drobnoustroje będące przyczyną łupieżu. Świadkowie mówią, że po 4 myciach łupież znika na wiele miesięcy. Poszukiwany bezwzględny łupieżca.
Płynie Wisła, płynie.
Każdy z nas wie, że biesiada u Górnego to biesiada dla każdego. To piosenki do słuchania i do śpiewania.
Tańcuj, tańcuj, okręcaj, okręcaj.
45 hitów, a do tego podkłady muzyczne i teksty piosenek, a wszystko po to, abyś śpiewał razem z nami. 3 płyty za jedyne 87 zł lub 3 kasety za 45 zł. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
Wkrótce Wielkanoc. Bez względu na wszystko, twoje święta wielkanocne mogą być wspaniałe. Provident. Szybkie pożyczki bez żyrantów, bez formalności. 0801 124 124.
To twoje życie, a nie ich. Rób tak, żeby być szczęśliwy. Co ty tu robisz? Nie uwierzysz. Ożeniłem się. Zazdroszczę im. On taksówkarz. Ona kelnerka.
A to jego była dziewczyna.
Tylko najgorszy drań mógłby się spotykać z byłą dziewczyną brata. Żal mi cię, gnoju.
Skomplikowane są relacje między nimi. Ta jedyna. Dzisiaj o 22:15.
Tylko teraz super okazja dla kibiców piłki nożnej. Wyłącznie na platformie cyfrowej Polsatu. Na żywo wszystkie 64 mecze Mistrzostw Świata Korea-Japonia 2002. Tylko teraz cenowa rewolucja. Aktywacja 99 zł. Kaucja zwrotna tylko 100 zł. Zamów dekoder już teraz. Oferta ważna do 15 marca lub do wyczerpania zapasów. Dla pierwszych 500 osób antena satelitarna za złotówkę. Szczegóły promocji pod numerem telefonu 0 prefiks 22 522 79 22.